Right now, am I present?
Czy teraz jestem obecny?
You have to find out.
Musisz się dowiedzieć.
And you can only find out whether you are present by being present.
Możesz dowiedzieć się, czy jesteś obecny, tylko będąc obecnym.
<laughs> So the question, am I present, can take you immediately into presence, because after you've asked the question, either mentally or verbally, or you can ask somebody else,
Więc pytanie, czy jestem obecny, może zabrać cię natychmiast do obecności, ponieważ po zadaniu pytania, mentalnie lub ustnie, lub możesz poprosić kogoś innego,
not accusing them, implying that they're not present.
nie oskarżając ich, sugerując, że ich nie ma, tylko niewinne pytanie, czy jestem obecny?
It's an innocent question. Am I present? Are you present? Are we present right now?
Jesteś obecny? Czy jesteśmy teraz obecni?
But of course, the best question is always, am I
Ale oczywiście najlepszym pytaniem jest zawsze, czy jestem obecny?
Comes down to that.
Sprowadza się do tego.
What happens after you've asked yourself the question? You have to find out if you're present.
Co dzieje się po zadaniu sobie pytania?
How do you do that?
Musisz się dowiedzieć, czy jesteś obecny. Jak to robisz?
Well, there's no how.
Nie ma jak.
Suddenly, an alertness arises.
Nagle pojawia się czujność.
And then you might say, yes, this is present.
A potem możesz powiedzieć, tak, to jest obecność.
So you can use the words as a reminder, knowing that the words are not it.
Możesz więc użyć słów jako przypomnienia, wiedząc, że to nie są słowa.
These words, am I present, have exactly the same function as the words, who am I?
Te słowa, czy jestem obecny, mają dokładnie tę samą funkcję jak słowa, kim jesteśmy.
Because in your essence you are conscious presence.
Ponieważ w twojej istocie jesteś świadomą obecnością.
So if you ask yourself the famous question that
Jeśli więc zadajesz sobie słynne pytanie, które Ramana Maharshi polecił jako medytację,
Ramana Maharshi recommended as a meditation, one of his favorite meditations, asking yourself, who am I?
jedną z jego ulubionych medytacji, zadawać sobie pytanie, kim jestem?
And the important thing is
I ważne jest
not to look for an answer on the level of concepts or words, because then that's not it.
nie szukać odpowiedzi na poziomie pojęć lub słów, bo to nie to.
Who am I leads to an alertness.
Kim jestem prowadzi do czujności.
And then
I wtedy
you recognize yourself
rozpoznajesz siebie jako
as an aware presence.
świadomą obecność.
No form, just spacious presence.
Bez formy. Po prostu przestronną obecność.
And that's the answer.
I to jest odpowiedź.
You are that.
Jesteś tym.
So sometimes little questions can be very helpful.
Czasami więc małe pytania mogą być bardzo pomocne.
You might want to put a sticker on various places in your home with different questions.
Możesz nakleić naklejkę w różnych miejscach w domu z różnymi pytaniami.
Or you have one written on your hand.
Lub masz jedno napisane na ręce.
Who am I?
Kim jestem?
Don't show it to anybody.
Nie pokazuj tego nikomu.
So you're throughout the day reminding yourself, which may include words, reminding yourself, but the words always lead to realization.
Więc jesteś w ciągu dnia, przypominając sobie, co może zawierać słowa, przypominając sobie, ale słowa zawsze prowadzą do realizacji.
In that sense, words can be helpful if they are used as pointers.
W tym sensie słowa mogą być pomocne, jeśli są używane jako wskaźniki.
And when a disharmonious state arises, you get upset about something, unhappy about something, that can be very helpful too, because it's a sign that you've lost presence.
I kiedy powstaje stan dysharmonijny, możesz się na coś zdenerwować lub być niezadowolony z czegoś. To też może być bardzo pomocne, ponieważ to znak, że straciłeś obecność.
Another way of putting it, you could say you've lost the present moment.
Innym sposobem na przedstawienie tego można powiedzieć, że straciłeś chwilę obecną.
You didn't realize that the present moment is of primary importance because it's all there ever is, all you ever have.
Nie zdawałeś sobie sprawy, że chwila obecna ma pierwszorzędne znaczenie, ponieważ to wszystko, co kiedykolwiek istnieje, to wszystko, co kiedykolwiek masz, twoje życie może być tylko teraz, a twój umysł mówi ci, że coś innego jest ważniejsze niż twój stan świadomości teraz.
Your life can only be ever now, and your mind is telling you that something else is more important than your state of consciousness now. That's a delusion.
To złudzenie.
And if you don't realize that nothing is more important than your state of consciousness now, because your entire life unfolds, arises out of your present state of consciousness, including what we call the future, which, when it comes, is not the future, but the present moment.
Jeśli nie zdajesz sobie sprawy, że nic nie jest ważniejsze niż twój stan świadomości teraz, ponieważ całe twoje życie się rozwija, powstaje z twojego obecnego stanu świadomości, razem z tym, co nazywamy przyszłością, która, jeśli przyjdzie, nie jest przyszłością, ale teraźniejszością.
So the so-called future is inextricably linked with your state of consciousness at this moment.
Więc tak zwana przyszłość jest nierozerwalnie związana z twoim stanem świadomości w tym momencie.
If your state of consciousness is dysfunctional, in whatever way,
Jeśli twój stan świadomości jest dysfunkcyjny, w jakikolwiek sposób,
stressed, angry,
zestresowany, zły, smutny,
then that becomes your future as events and people you meet.
to staje się twoją przyszłością, jako wydarzenia i ludzie, których spotykasz.
Strange thing is, if your state of consciousness is dysfunctional, you meet many dysfunctional people.
Dziwne jest to, że jeśli twój stan świadomości jest dysfunkcyjny, spotykasz wielu dysfunkcyjnych ludzi. Dlaczego?
Or if you're angry, you meet so many angry people.
Lub jeśli jesteś zły, spotykasz tak wielu gniewnych ludzi.
It's almost like as if the world is full of angry people.
To prawie tak, jakby świat był pełen gniewnych ludzi.
Because first of all, you are drawn towards
Ponieważ, po pierwsze, jesteś przyciągany do tej samej częstotliwości, która jest dominującą częstotliwością w tobie.
the same frequency that is the predominant frequency within you. So that in itself draws certain people to you.
To samo w sobie przyciąga do ciebie pewne osoby,
You're more likely, and then you resonate with them.
gdzie jest bardziej prawdopodobne, a potem rezonujesz z nimi.
They are angry, so angry people get drawn towards other angry people.
Oni są wściekli, więc gniewni ludzie przyciągają się do innych gniewnych.
And in addition to that,
Poza tym
Anybody you come into contact with an angry person, and angry may not be the hot anger that is right on the surface.
Każdy, kto wejdzie w kontakt z gniewną osobą, nie może nawet nie być zły. Gorący gniew, który jest na powierzchni,
It could be a deep-seated, continuous sense of grievance somebody harbors.
mógłby być głęboko zakorzenionym, ciągłym poczuciem skargi, którą ktoś kryje.
And it's not necessarily anger on the very surface of their being.
To niekoniecznie gniew na samej ich powierzchni istnienia.
They could be harboring continuous
Mogą hodować ciągłą nieufność do świata lub ludzi, lub rodzaj ciągłej urazy lub zażalenia, może wracając do wczesnego dzieciństwa, kto wie.
distrust of the world or people, or a kind of continuous resentment or grievance, perhaps going back to early childhood, who knows. And anybody who meets a person in that emotional state can easily become infected by it.
I każdy, kto spotyka osobę w tym stanie emocjonalnym, może łatwo zostać przez niego zainfekowany.
So the angry person does not only attract other angry people, it also can infect others if they are not absolutely present with their anger.
Zły człowiek nie tylko przyciąga innych wściekłych ludzi, może także zarazić innych, jeśli nie są absolutnie obecni ze swoim gniewem.
So you might have noticed if you ever go to meetings or committee meetings, they're wonderful places for showing you are present or not.
Być może zauważyłeś, jeśli kiedykolwiek chodzisz na spotkania lub posiedzenia komisji, to wspaniałe miejsca do pokazywania, jak jesteś obecny. Już teraz zabezpiecz swoje miejsce za darmo. Polub proszę nasz film. Younity Poland.